Kiedy siedziałem przy elegancko nakrytym stole na święto Dziękczynienia w domu moich rodziców, otoczony pocieszającą znajomością domu mojego dzieciństwa, nie mogłem powstrzymać się od poczucia spokoju. W wieku 60 lat te wizyty stały się moim schronieniem przed duszną atmosferą własnego domu. Ożywiona rozmowa mojej córki Emi z babcią wypełniała pokój, wyraźnie kontrastując z ciszą, która często otaczała moje rozmowy z Richardem, moim mężem. Mój telefon zawibrował gwałtownie, zakłócając ciepło tej chwili. Imię Richarda błysnęło na ekranie, wywołując dreszcz na moim kręgosłupie. Z niepewnym westchnieniem usprawiedliwiłam się. Przepraszam, tu Richard. Odbiorę to w kuchni. Ale kiedy się podniosłam, moje palce się ześlizgnęły i włączył się głośnik telefonu. Elaine, dobrze się tam bawisz. Cóż, nie zawracaj sobie głowy powrotem. Głos Richarda, nienaturalnie wesoły, odbił się echem po pokoju. Stałam zamrożona, z telefonem w ręku. Gdy jego słowa zawisły w powietrzu. O czym ty mówisz, Richard? Zdecydowałem, że czas na zmiany. Przeniosłem rzeczy Emi do domu. Nie ma już dla ciebie miejsca. Cisza, która nastała, była ogłuszająca. Widelec Emi upadł z łoskotem, a jej oczy rozszerzyły się z niedowierzania. Richard, co ty mówisz? Mój głos ledwo przekraczał szept, serce waliło mi w piersi. To naprawdę proste. Emma nie chce wrócić do domu z twojego powodu. Bez ciebie może wreszcie żyć tak, jak na to zasługuje, jak wtedy, gdy była dzieckiem. Więc odejdź. Emma wstała gwałtownie, w jej oczach błysnął gniew. Tato, co ty wyprawiasz? Nie wtrącaj się, Emma. Głos Richarda był ostry i zimny. To sprawa między mną a twoją matką. Moje policzki płonęły mieszanką upokorzenia i gniewu. Mam opuścić nasz dom. Tak po prostu? Tak, i możesz iść do jakiegoś schroniska, czy cokolwiek. Dla mnie to bez znaczenia. Połączenie zakończyło się nagle, pozostawiając nawiedzającą ciszę. Moja matka wyciągnęła drżącą rękę. Elaine. Kochanie. Ale zanim zdążyła dokończyć, Emma wybuchnęła śmiechem, niedowierzaniem i goryczą. Stracił panowanie nad sobą, babciu. Całkowicie. W środku byłam kłębkiem emocji. Upokorzenie, złość i dziwne poczucie wyzwolenia. Lepiej, żeby był gotowy, pomyślałam sobie. To nie jest koniec. To dopiero początek. Leżąc tej nocy w moim dziecięcym łóżku, światło księżyca rzucało cienie na pokój, mój umysł wędrował przez lata, przesiewając wspomnienia Richarda i mnie. Nasza historia nie zawsze była wypełniona zimną ciszą i gorzkimi słowami. Był czas, kiedy spojrzenie Richarda dawało ciepło, a jego dotyk obiecywał bezpieczeństwo.
Poznałam Richarda, gdy miałam 20 kilka lat. Był czarujący, pewny siebie i wydawał się mieć odpowiedź na wszystko. Urzekła mnie jego charyzma i sposób, w jaki zdawał się podchodzić do świata. Pobraliśmy się w ciągu roku od poznania. A nasz romans był jak z bajki. Ale bajka zaczęła się rozpadać wkrótce po narodzinach Emi. Uczucie Richarda do naszej córki było niezaprzeczalne, ale w miarę jak jego miłość do niej rosła, jego szacunek do mnie zdawał się słabnąć. To było tak, jakby jego serce miało miejsce tylko dla jednej osoby. Elaine, nie widzisz, że ją tłamsisz? Daj jej odetchnąć, ganił mnie za każdym razem, gdy próbowałam zaangażować się w wychowanie Emi. Jego słowa raniły, ale wierzyłam, że jest po prostu nadopiekuńczym ojcem. W miarę jak Emma rosła, Richard zaczął mnie lekceważyć. Człowiek, który kiedyś patrzył na mnie, jakbym była jego całym światem, teraz ledwo dostrzegał moje istnienie, z wyjątkiem krytykowania. Dlaczego nie możesz być bardziej jak Emma, ma dopiero 10 lat, a już jest taka niezależna, powiedział z szyderstwem. Pamiętam noc, kiedy Emma w wieku 15 lat zdobyła szkolną nagrodę. Mieliśmy świętować jako rodzina, ale Richard zamienił to w sesję wykładową. Elaine, dlaczego nie możesz osiągnąć czegoś takiego jak nasza córka, po prostu marnujesz swoje życie, powiedział, jego słowa były jak sztylety. Leżałam, wpatrując się w sufit, czując na sobie ciężar lat jego pogardy. Nie chodziło tylko o słowa, ale także o lekceważące spojrzenia, ciężkie westchnienia, sposób, w jaki odwracał wzrok, gdy wchodziłam do pokoju. Stałam się duchem we własnym domu, niewidzialna i nieistotna. Ale tej nocy, gdy leżałam w ciszy, zaczęło się we mnie budzić postanowienie. Bezduszność Richarda przez telefon, jego bezczelne odrzucenie naszego wspólnego życia, rozpaliło we mnie ogień. Nie zamierzałam pozwolić mu wymazać mnie z mojej własnej historii. Obróciłam się na bok, zamykając oczy, ale sen mnie nie zmógł. Cienie na ścianie zdawały się szeptać, wzywając mnie do wstania, do walki. W głębi duszy wiedziałam, że jestem na to gotowa. Następnego ranka obudziłam się z poczuciem jasności, którego nie czułam od lat. Podczas śniadania mama próbowała omówić telefon od Richarda. Ale skierowałam rozmowę gdzie indziej. Nie byłam gotowa zagłębiać się w tę puszkę robaków, jeszcze nie teraz. Emma, wyczuwając mój niepokój, również nie naciskała. Kiedy sprzątałyśmy, moje myśli wróciły do ostatnich lat spędzonych z Richardem.
Jego kontrolujące zachowanie nie ograniczało się tylko do naszej córki. Przenikało do każdego aspektu naszego życia, zaciskając się jak imadło wokół mojej wolności. Elaine, nie chcę, żebyś pracowała do późna. Musisz być w domu, by ugotować obiad, żądał, lekceważąc moją karierę w bibliotece, którą ceniłam. Jego zasady były arbitralne i ciągle się zmieniały, by wyprowadzić mnie z równowagi. Jeśli ubrałam coś, czego nie pochwalał, wyśmiewał się z tego, że się stroję, próbując zrobić na kimś wrażenie. Powinnaś skupić się na byciu lepszą żoną i matką. Nawet moje przyjaźnie nie zostały oszczędzone. Spędzasz za dużo czasu z Lindą. Ona ma zły wpływ, oświadczył pewnego dnia. A jego słowa przecięły lata przyjaźni jak nóż. Ale nie chodziło tylko o kontrolę. Chodziło o upokorzenie. Na spotkaniach towarzyskich umniejszał mi komplementami, często na oczach Emi. Elaine stara się jak może, ale wiesz, że nie jest najbystrzejsza, mówił ze śmiechem, który przyprawiał mnie o gęsią skórkę. Emma widziała to wszystko. Na początku próbowała mnie bronić, ale wpływ Richarda był zbyt silny. Mamo, zignoruj go, szeptała z wyrazem bezradności w oczach. Pamiętam dzień, w którym Emma wyjechała na studia. Richard promieniał dumą, ale w jego oczach był chłód, kiedy zwrócił się do mnie. Widzisz, Elaine, tak się dzieje, kiedy dobrze wychowujesz dziecko. Ona nie jest taka jak ty, dzięki Bogu. To zabolało bardziej niż cokolwiek innego. Sugestia, że nie miałam żadnego udziału w wychowaniu naszej córki, że moje lata miłości i poświęcenia nic nie znaczyły. Gdy te wspomnienia kłębiły się w mojej głowie, kipiący gniew zaczął wypływać na powierzchnię. Nigdy więcej. Nie pozwolę Richardowi dyktować mojego życia. Telefon był ostatnią kroplą. Nadszedł czas, by Richard poniósł konsekwencje swoich czynów. Spojrzałam na Emmę, jej twarz odzwierciedlała moją determinację. Emmo, jest coś, co muszę zrobić, kiedy wrócimy. To wszystko zmieni, ale musisz mi zaufać. Emma skinęła głową z determinacją w oczach. Jestem z tobą, mamo, przez całą drogę. Droga powrotna do domu była wypełniona napiętą ciszą. Emma i ja zagubiłyśmy się w naszych myślach, ponieważ ciężar zbliżającej się konfrontacji z Richardem wisiał w powietrzu. Po powrocie do domu wycofałam się do swojego pokoju, pozornie po to, by się rozpakować, ale tak naprawdę po to, by wykonać telefon, który wprawi wszystko w ruch. Wybrałam numer adwokata rozwodowego, który dyskretnie zanotowałam kilka miesięcy temu. Ręce mi drżały, gdy usłyszałam połączenie. Halo, tu Elaine Richardson. Muszę porozmawiać o rozwodzie. Prawnik, pan Adams.
Był spokojny i uspokajający. Rozumiem, że to trudny czas, pani Richardson. Możemy pomóc pani przejść przez ten proces. Kiedy szczegółowo opisywałam zachowanie Richarda na przestrzeni lat, pan Adams słuchał uważnie. Możemy wnieść pozew o rozwód z powodu znęcania się emocjonalnego. Wygląda na to, że ma pani mocne argumenty. Czując się wzmocniona, odpowiedziałam. Chcę przez to przejść i chcę, żeby zapłacił za to, co zrobił. Nie tylko prawnie, ale także finansowo. Pan Adams zapewnił mnie, że zrobimy wszystko, co w naszej mocy, aby zapewnić ci to, do czego masz prawo. Po telefonie poczułem mieszankę strachu i radości. Po raz pierwszy od lat przejęłam kontrolę nad swoim życiem. Późnym wieczorem Richard wrócił do domu, a jego postawa była zadowolona i triumfująca. A więc wróciłeś. Zdałeś sobie sprawę, że nie masz dokąd pójść. Jego słowa zapadły mi głęboko w pamięć, ale nie dałam za wygraną. Poszłam do domu moich rodziców. Richard. Pamiętasz miejsce, do którego praktycznie mnie wygnałeś? Zadrwił. Zrobiłem nam przysługę. Emi i mnie jest lepiej bez ciebie. I tu się mylisz, powiedziałam spokojnym głosem. Emma nie jest pionkiem w twojej pokręconej grze, a ja nie jestem już twoim więźniem. Twarz Richarda wykrzywiła się w gniewie. O czym ty bełkoczesz? Myślisz, że przetrwasz beze mnie? Spojrzałam mu w oczy z niezachwianą determinacją. Obserwuj mnie. Emma weszła do pokoju z wyrazem spokojnej siły. Tato, posunąłeś się za daleko. Mama na to nie zasługuje. Richard prychnął. Och, teraz bierzesz jej stronę. Myślałem, że rozumiesz, Emmo. Twoja matka jest bezużyteczna. Oczy Emi zapłonęły gniewem. Nie, tato. Jedyną bezużyteczną rzeczą jest twoje okrucieństwo. Skończyliśmy z życiem w twoim cieniu. Kiedy tak staliśmy, zjednoczeni przeciwko pogardliwemu spojrzeniu Richarda, wiedziałem, że przekroczyliśmy punkt bez powrotu. Linie bitwy zostały wytyczone. A ja byłam gotowa walczyć o swoją wolność. Rankiem po naszej deklaracji dom przypominał pole bitwy. Zwykła arogancja Richarda była bardziej wyraźna, jakby ośmielał nas do rzucenia mu wyzwania. Gdy przygotowywałam śniadanie, ręce lekko mi się trzęsły, ale moja determinacja była niezachwiana. Przy stole Richard przerwał ciszę z typową dla siebie protekcjonalnością. Więc, Elaine, czy w końcu zrozumiałaś swoje miejsce? Gotowa błagać o przebaczenie? Zachowałam spokój w głosie. Nie ma o co błagać, Richard. To nie ja powinnam przepraszać. Roześmiał się zimnym, szorstkim dźwiękiem.
Zawsze miałaś urojenia, ale to nowy poziom, nawet jak na ciebie. Emma, która do tej pory była cicho, odezwała się. Tato, to nie jest żart. Mówimy poważnie. Mama składa pozew o rozwód. Wyraz twarzy Richarda był taki, jakiego nigdy wcześniej nie widziałem. Zamieszanie, niedowierzanie, a potem złość. Rozwód. Myślisz, że możesz tak po prostu odejść ode mnie po tym wszystkim, co zrobiłam dla tej rodziny? To właśnie z powodu tego, co zrobiłeś, powiedziałam, podnosząc głos. Lata umniejszania, kontrolowania i poniżania mnie. Nie zniosę tego dłużej. Richard uderzył pięścią w stół, jego twarz poczerwieniała. Stworzyłem tę rodzinę. Beze mnie jesteś nikim. Emma wstała, jej krzesło głośno stuknęło o podłogę. Nie stworzyłeś tej rodziny, tato. Ty ją rozerwałeś. A mama jest czymś więcej. Jest wszystkim, czym ty nie jesteś. Jego wzrok przesunął się między nami, a w jego oczach pojawiło się dzikie spojrzenie. Występujesz przeciwko mnie, własnemu mężowi, własnemu ojcu? Tu nie chodzi o strony, Richard. Tu chodzi o dobro i zło. Powiedziałam spokojnym głosem, pomimo wewnętrznego zamieszania. A to, co zrobiłeś, jest niewybaczalnie złe. Śmiech Richarda był gorzki. Myślisz, że możesz po prostu odejść i wszystko będzie dobrze? Nie masz pojęcia, co cię czeka. Spojrzałam mu prosto w oczy. Wiem dokładnie, co mnie czeka, wolność od ciebie. Emma stanęła obok mnie, tworząc zjednoczony front. Skończyliśmy z byciem pod twoją kontrolą, tato. To koniec. Richard wstał gwałtownie, jego krzesło przewróciło się za nim. Będziecie tego żałować, oboje. Nie wiecie, do czego jestem zdolny. Kiedy wyszedł z pokoju, napięcie, które po sobie zostawił, było duszące. Ale pośród tego napięcia było też poczucie wyzwolenia. Bitwa się rozpoczęła. Byłam gotowa walczyć o moją wolność, godność i przyszłość mojej córki. Dni następujące po naszej konfrontacji z Richardem były wirem aktywności. Spotkałam się z panem Adamsem kilka razy, kładąc podwaliny pod rozwód. Był skrupulatny, dopilnowując każdego szczegółu. Upewnimy się, że dostaniesz to, na co zasługujesz, Elaine. Zarówno pod względem finansowym, jak i prawnym, zapewnił mnie. Reakcja Richarda na papiery rozwodowe była wulkaniczna. Pewnego wieczoru wpadł do domu z papierami w ręku, a na jego twarzy malowała się wściekłość. Naprawdę przez to przechodzisz? Czy ty w ogóle masz pojęcie, co robisz, Elaine?
Spojrzałam mu w oczy ze spokojem, którego nie czułam. Tak, Richard, mam. Po raz pierwszy od lat sama podejmuję decyzję. Roześmiał się drwiąco. Myślisz, że dasz sobie radę beze mnie? Jesteś nikim bez moich pieniędzy, mojego wsparcia. Nie boję się być sama, Richard. Bardziej boję się spędzić kolejny dzień pod tym samym dachem co ty, odpowiedziałam spokojnym głosem. Emma, słysząc zamieszanie, zeszła na dół. Co się dzieje? Twoja matka postradała zmysły. Właśnie o to chodzi, wypluł Richard. Myśli, że może po prostu zabrać połowę wszystkiego, na co pracowałem. Nie chodzi tylko o to, na co pracowałeś, tato. Chodzi o to, co mama znosiła przez te wszystkie lata. Zasługuje na każdego pensę, a nawet więcej, odparła Emma. Oczy Richarda zwęziły się. Nie bądź głupia, Emmo. To zrujnuje nas wszystkich. Nie, tato. To nas uwolni, zwłaszcza mamę. W miarę jak dni zamieniały się w tygodnie, dom stawał się strefą zimnej wojny. Richard wprowadził się do pokoju gościnnego. Jego obecność była jak ciemna chmura. Pomimo jego prób przekonania mnie, moja decyzja była ostateczna. Nadszedł dzień pierwszej rozprawy sądowej. Kiedy siedziałam w sali sądowej, czekając na rozpoczęcie postępowania, poczułam dziwny spokój. Postępowałem właściwie nie tylko dla siebie, ale także dla Emi. Z drugiej strony Richard był kłębkiem nerwów. Kiedy jego prawnik mówił o ugodzie, nie mogłem powstrzymać się od uśmiechu. Richard, który zawsze szczycił się swoją kontrolą, był teraz zdany na łaskę sądu. Gdy sędzia zapoznał się z naszą sprawą, twarz Richarda zbladła. Kiedy sędzia zwrócił się do mnie i zapytał, czy mam coś do dodania, wzięłam głęboki oddech. Wysoki sądzie, przez lata znosiłam emocjonalne znęcanie się i manipulacje z rąk mojego męża. Nie szukam zemsty, szukam sprawiedliwości dla siebie i dla mojej córki. Sędzia skinął głową, jego wyraz twarzy był poważny. Rozumiem, pani Richardson, ten sąd zapewni sprawiedliwy wyrok. Gdy opuściliśmy salę sądową, pokonane spojrzenie Richarda było wszystkim, co musiałam zobaczyć. Bitwa jeszcze się nie skończyła, ale wygrałam pierwszą rundę. I byłem gotowy na wszystko, co nadejdzie później. W kolejnych tygodniach moje życie wydawało się być pod mikroskopem, badane przez prawników w sądzie. Ale z każdym mijającym dniem czułam się silniejsza, bardziej kontrolowałam swoje przeznaczenie. Próby zastraszenia mnie przez Richarda stawały się coraz bardziej desperackie i mniej skuteczne. Ostatnia rozprawa sądowa była dniem, którego zarówno się bałam, jak i na który czekałam z utęsknieniem.
Gdy Richard i ja siedzieliśmy po przeciwnych stronach sali sądowej, nie mogłam powstrzymać się od refleksji nad mężczyzną, którego kiedyś kochałam, a teraz nieznajomym pełnym goryczy. Głos sędziego był stanowczy, gdy ogłaszał werdykt. Sąd orzeka na korzyść pani Richardson. Panie Richardson, jest pan zobowiązany do płacenia alimentów i połowy swojego majątku. Twarz Richarda była obrazem szoku i wściekłości. Wstał gwałtownie, jego krzesło stuknęło o podłogę. To niedorzeczne, ona nie zasługuje na ani grosza. Panie Richardson, proszę się opanować, upomniał sędzia. Sąd podjął decyzję. Gdy opuściliśmy salę sądową, pożegnalne słowa Richarda były jadowite. Będziesz tego żałować, Elaine, myślisz, że wygrałaś, ale nie widziałaś końca mnie. Ale już się go nie bałam. Jego słowa, niegdyś tak ostre, teraz wydawały się puste i bezsilne. W kolejnych miesiącach znalazłam małe mieszkanie niedaleko domu Emi. Zaczęłam nową pracę w lokalnej bibliotece, miejscu, które zawsze przynosiło mi spokój. Alimenty od Richarda pozwoliły mi na wolność finansową, której nie doświadczyłem od lat. Emma i ja zbliżyliśmy się do siebie. Nasz związek nie był już przyćmiony obecnością Richarda. Rozkwitała w swojej karierze i życiu osobistym, co stanowiło wyraźny kontrast w stosunku do przerażonej młodej kobiety, którą była. Jeśli chodzi o Richarda, to z tego, co ostatnio słyszałem, prowadził bardzo skromne życie. Jego duma i finanse znacznie się zmniejszyły. Jego próby skontaktowania się z Emmą i ze mną spotkały się z milczeniem. Człowiek, który kiedyś miał nad nami tak wielką władzę, był teraz tylko wspomnieniem, cieniem przeszłości. Często siadam na balkonie z filiżanką herbaty w ręku, patrząc na spokojną okolicę. Odnalazłem poczucie spokoju i celu, którego tak długo mi brakowało. Podróż była bolesna, pełna zmagań i bólu serca, ale doprowadziła mnie do miejsca spokoju. Emma często mnie odwiedza i rozmawiamy o wszystkim i o niczym. Nasza więź, wykuta w przeciwnościach losu, jest teraz nierozerwalna. Kiedy patrzę w przyszłość, robię to z nadzieją i poczuciem wolności. Wyszedłem z cienia przeszłości silniejszy i bardziej odporny. Nauczyłem się, że czasami najtrudniejsze bitwy prowadzą do największych triumfów. A jeśli chodzi o Richarda, jest on tylko odległym echem, przypomnieniem życia, które kiedyś prowadziłem i siły, którą zyskałem, zostawiając je za sobą.